Cześć ziomeczki, z tej strony ja, Jula, i dziś będzie pierwszy odcinek z... Z nie wiem tego wypowiedzieć. Tutaj widzicie, e, z tego, bo ja tego nie umiem wypowiadać, po prostu tak czy siak. E, będziemy dzisiaj robić postać. Ja już nawet chyba wiem jaką, nie, nie ciebie. E, ciebie też nie. <laughs> Tak, tutaj tak będę wymiera, wybierać. Bo już mam tutaj swoje konto, miałem pokazać wam w tym odcinku, a ten odcinek się skasował. I tak wyszło, że niestety, no nie mam. I to jesteś ty. Tak, to jesteś ty. Yy, to potem wybierzemy. Oczy mogą być. Yy, znak szczególny. O, to musi być ten. Oczywiście nie będzie wyglądać jak moja postać. Po prostu moja postać musi być ładniejsza. No, nie, nie, żartuję. To musi być ładniejsza. Eee, o, o, o! To mi się podoba. Eee, kolor włosów. Mm, taki. Dobra. Nos musi być inny tam. Uszy mogą być, usta. Myślę, że to mogą być. Jeszcze brwi przydałoby się zmienić. O. I mam nadzieję, że wam się to podoba. <coughs> Dobra. Yy. <coughs> Hmm. <coughs> Dobrze, będziemy magiem. Też moim zdaniem mag jest najlepszy i ma najśmieszniejsze ubranie. Będziemy mieli się z czego śmiać. Jezu, muszę nagle... Jezu, ja tworzę postać dwie minuty? Najwyraźniej będzie za chwilę drugi odcinek. Dobrze, imię będzie, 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 bum, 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 bum. Imię będzie, nie wiem, seria z... Yy, nie no, dobra, żartuję. Kurde, zrobię cięcie, pomyślę i będzie nazwa. Pomyślałam, że, nazwa, naz, że nazwę naszą postać nazwą po prostu, którą wymyślałam, jak byłam mała, i tą nazwą jest dokładnie tak jak widzicie. Kurde, ja tutaj nic nie piszę. No i dodam jakieś cyferki, bo na moim koncie też mam tę nazwę. No i załóżmy dziewięćdziesiąt dziewięć. E-mail. Mm. Hmm. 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 Dobrze, i hasło wam nie powiem. Czekaj, czy tutaj jest? Nie, dobra. Mm.
Mam nadzieję, że mi nie będzie robiło błądu, bo mam dziesięć minut, zostało już nie jedno konto, dobra. Czekajcie, zrobię malutkie cięcie, tak żeby nie było, i za chwilę wracam. Dobra, jestem po krótkim cięciu, zrobiłam nowy e-mail, więc ładnie. Mm. A tak w ogóle to możecie pisać różne pytania lub rzeczy, które bym mogła robić, żeby polepszyć swój kanał. Więc mamy nową tą. Od razu mówię, że będzie gildia dla widzów w tej grze. To proszę się nie martwić. No, e, nasz bohater wygląda tak, jeżeli ktoś nie ma na początku odcinka, bo mi się nie chciało. O, jakie fajne! Jak ja to lubię. <laughs> Nie, żartuję, dobra. Pójdziemy najpierw do karczmy. Zlewelujemy siebie. I jeżeli ktoś mnie nie słuchał przez chwilę, bo nie wiem, coś innego robił na przykład, no to mm, wybrałam e, magika, ponieważ moim zdaniem ma najfajniejsze rzeczy i najśmieszniejsze. No. Zrobię krótkie cięcie, jak się będzie kończyć, to idziemy od nowa. I odcinek będzie trwał od razu mówię jakieś siedem minut. No, więc już zostało tylko pięć sekund. Trochę <laughs> musiałam poczekać, ale zrobiłam dużo rzeczy w tym czasie. Więc jeszcze chwila. Będziemy tu być naszym wojownikiem. No i tyle na razie. Jest tutaj piszę ogólnie na mojej podkładce, bo mam taką fajną podkładkę, oczywiście nie na myszkę. Yy, piszę sobie kod weryfikacyjny, jakby mi był potrzebny. dwa, dziewięć, pięć, a pewnie będzie kiedyś potrzebne. O. Mm, mamy jeden grzybek, a tutaj będziemy mieli z tym szesnaście. Eee, chyba nawet mamy... Dobra. Mm, mam trzydzieści dziesięć. Jezu. Dobrze, um, jak mówiłam i wspomniałam, zresztą mam prawie już drugi level. Będzie gildia dla widzów, więc jakoś nie martwcie. Czy widzicie to? Czy wy to widzicie? Dobra, mówię, to jest taka jaka była już na język. Eee, tak, znam wiele. Z magami gdzieś najwięcej doświadczenia, czyli tu w ogóle akurat po minucie. No i znowu robimy cięcie. Ile jeszcze trwa? Jezu, już tylko minutę. Będziemy nagrywać. No to potem nie będziemy kończyć. Jestem z powrotem.
Hmm. Może tylko piętnaście sekund. E, w tym czasie otóż muszę sobie poprawić krzesło, a dokładnie to krzesło, no, krzesło, bo ono nie drewno. Za chwilę wszystko pospada. Mam nadzieję, że zdążę do walki, bo chcę zobaczyć tego kogoś. Chwilowo. O, jakiś pirat. O, grzybek. Znowu dostaliśmy grzybek. Prawda. Ale mam też uwagi do tej gry, ponieważ ta gra, moi drodzy, trochę jest taka, można powiedzieć, głupia, no bo jak nie wiem, tutaj mamy załóżmy dwieście tego, no dwieście dwanaście załóżmy, nie? No teraz mam dwanaście. O, to jest tylko dwanaście pokazane i to też jest takie trochę, no, głupie moim zdaniem, ale no ale nie będę wybrzydać, nie będę. E, dobrze. No to no, to będzie na tyle w tym odcinku. Prawdopodobnie za chwilę będzie drugi, ale na pewno nie z tego. No więc do zobaczenia w następnym odcinku i pa!